Witam serdecznie, Radio Wave Maniac z tej strony. Tutaj widzimy radio Technisat dwieście dziesięć i Panasonic R F D dziesięć. Zobaczymy, włączymy je w tej samej chwili, zobaczymy, na którym szybciej wczyta się R D S i jak to wygląda. Tylko oczywiście wyciszę prawa autorskie. Na Panasonicu już widzimy. Na Panasonicu jest już P S i R, R T, czyli Radiotekst. Na Technisacie niestety jest tylko P S, czyli Program Service, czyli anty, nazwa stacji. Tylko tu jest taki problem, że w Panasonicu niestety, ale jak jest długi tekst, długie zdanie wyświetlane, na przykład tytuł piosenki, który jest dosyć długi, to właśnie jak widzimy w połowie zdania, podczas przewijania tekstu, w połowie zdania jest kolejna linijka, tak jakby. O, widzimy właśnie, słuchaj nas w F M, aplikacji i następna linijka. Czyli nie jest wyświetlane to, co powinno być całkowity tekst. A na przykład zobaczymy, zabiorę Radio T, żeby nie było zakłóceń i powinien się wczytać radiotekst moim zdaniem. Tak. I widzimy tutaj nie będzie czegoś takiego jak hmm. Widzimy, tekst jest cały wyświetlany. Co prawda tutaj jest dosyć szybciej wyświetlany ten tekst. Szybciej linijki przeskakują, literki szybko się przewijają, ale widzimy, że nie są przerywane w trakcie pokazywania tego tekstu całego. Nie jest przerywana i nie przechodzi do następnej linijki, do następnego zdania. Tak więc yy, Technisat może troszkę mniej czuły. Chociaż nie wiem, czy to nie ma czasem znaczenia tego, że jeżeli one obok siebie te radia są, to wtedy któreś z nich gorzej odbiera. A w, akurat w tym wypadku zobaczymy, na przykład o, dam teraz tego Technisata i włączę jeszcze raz w tej samej chwili te radyjka. No to znów Panasonic jest pierwszy.
Tak, nawet się radiotekst wczytuje. No niestety, ale wolniej się ten radiotekst przesuwa, wolniej literki przechodzą do przodu. Tak to powiedzieć, przewijają się. Widzimy w połowie tekstu, w połowie tekstu jest ucinane i przechodzi do następnego zdania, tak jakby, do następnej linijki. Tutaj tego nie ma, ale tutaj się szybciej radiotekst przesuwa. No i mi się wydaje, że ten Technisat nie jest aż taki zły właśnie pod tym względem, jeżeli o to chodzi. O pokazywanie tego radiotekstu w całości. Bez tracenia klatek, czy tracenia linijek tekstu. Cały tekst jest przewijany i przechodzi do następnego, następnej linijki, który jest następne całe zdanie pokazywane. Jest kropka i następne zdanie. Bo tych y, zdań w radiotekst, radiotekście nawet może być trzy, cztery, pięć. Bo w radiotekście jest ileś tam znaków dozwolonych. No widzimy tu aplikacji, any i any przerywane i już jest gramy. O to mi właśnie chodzi, że to jest źle pokazywane, źle jest to rozwiązane, nie, nie pokazuje całego tekstu, tylko o właśnie, tak jak teraz. Zagramy, Kazik, artyści. To jest akurat krótkie zdanie i ono się wyświetli. No też się nie wyświetliło do końca. To znaczy wyświetliło się, ale nie zostało przewinięte do końca linijki. No i tak to działa. A jeżeli wezmę te radio, wyłączę i po, położę, jak tu jest sam, sam Technisat, powinien się wczytać radiotekst. Czy się wczyta radiotekst? Tak. Technisat nie jest taki zły. Szybciej yy, przewija się tekst. Jest wyświetlany w całości. Całe zdania są wyświetlane, nie są przerywane w trakcie i nie są wyświetlane nowe zdania. Tylko jest i na W W W, wszystko, całe zdanie jest pokazywane do końca. Tak, oczywiście. Widzimy właśnie do końca. I jest nowe zdanie. A w Panasonicu jest troszkę źle. Źle to rozwiązane. I chciałem właśnie tyle pokazać na dzień dzisiejszy. Panasonic z Technisatem. Takie porównanie tych dwóch radioodbiorników. Dziękuję i do usłyszenia. Do widzenia następnym razem.